Siema, tutaj Chytrus z przyszłości. Pamiętajcie o zostawieniu suba i łapki w górę, a ja już nie przeszkadzam, przechodźcie sobie do oglądania. Yo, cześć, siemano, jestem oczywiście Chytrusek i dzisiaj pokażę wam, jak zmienić podświetlenie myszki oraz klawiatury w aplikacji Steelseries Engine 3. My już możemy przechodzić do samego poradnika. Więc dobrze, jeżeli już jesteśmy w aplikacji Steelseries Engine 3, klikamy sobie na naszą wybraną myszkę. No i mamy tutaj właśnie kolorki. Klikamy tutaj na ten kolorek. Nie, nie klikajcie na to B3, musicie wycelować w kolorek, bo jak klikniecie B3, to wam się takie coś wyświetla. Z kolorek. No i załóżmy, zmienię sobie tutaj na żółty. Robimy save. Po zrobieniu właśnie tego save, ja wam tutaj pokażę na moim przykładzie, że zobaczcie. Scroll, o, jeszcze to ujmę trochę. O, scroll świeci się na żółto właśnie, więc jest gituwa. No i tak samo po prostu z logo. Ja już tutaj sobie scrolla zamienię na mój kolorek, czyli tutaj był akurat niebieski. No i scroll, i tutaj logo, załóżmy różowy bym chciał. Znowu save. No i patrzcie, no właśnie, jakby mój różowy. No i zobaczcie, logo. Logo faktycznie jest różowe. Świeci się, w sensie jakby moja po prostu kamerka jest słaba, więc też nie ma jakiejś najlepszej jakości, ale u was to będzie naprawdę fajnie wyglądało. Więc tak, jeżeli już po prostu z myszki jesteśmy zadowoleni, ja tutaj sobie jeszcze o, fiolecik, bo ogólnie fiolecik właśnie to jest mój kolor, no to możemy sobie wyjść z tego okna. Więc tak, teraz klawiatura, czyli w sumie to większe, takie cacko, że tak powiem. Teraz tak w ogóle muszę, właśnie jakby wtedy mi się nie nagrało przez przechwytywanie okna. Dobra, to jest właśnie to. Okno w oknie zrobię, wy tak nie będziecie mieli, tylko musicie kliknąć i wtedy wam to wyskoczy. Dobra, więc jeżeli już jesteśmy, ja mam akurat klawiaturę Apex 5, z której korzystam na co dzień. Zaznaczymy sobie na przykład taki paseczek, no i robimy edit. Ja w sensie nie, akurat nie w żadnych konfiguracjach, bo załóżmy, zaznaczamy sobie paseczek, edit, tutaj żółty na przykład, robimy save. No i jak widzicie, jak możecie zauważyć, ta po prostu, czekajcie, ja już wam tutaj pokazuję, że to naprawdę działa, ponieważ ta część klawiatury, którą zaznaczyliśmy, jak widzicie, jest żółta. I tak po prostu ze wszystkimi jakby, ze wszystkimi po prostu Jakby wiecie. Jezu, przyciskami, no przepraszam bardzo, ale po prostu. Dobra. I tak, teraz pewnie też spytacie, ale Chytrus, jak zmienić właśnie tutaj ten kwadracik? No przecież go klikam i nic się nie dzieje. No więc przechodzimy sobie do zakładki OLED and Settings. Jeżeli po prostu macie jakąś grafikę, że tak powiem, no to upload from file. Ale my tego nie będziemy robić. No i tworzycie sobie, załóżmy, własny napis. Czyli ja Chytrus sobie stworzę. No nie wygląda to za ładnie. Ale wam po prostu pokażę, jak to wygląda tak w rzeczywistości. Czekajcie, gdzie to jest? O, tutaj. Czekajcie. Jak widać, jest napisane Chytrus. Ja to trochę ładniej sobie tam zrobię. Więc tutaj clear, jeżeli chcemy zresetować. Chytrus. No, done. Save. No i to tyle. Ja mam akurat już tutaj właśnie napisane Chytrus. Już wam no po prostu nie będę wam pokazywał, chyba że chcecie, no to jeszcze tutaj tylko. O, widzicie, Chytrus, piękniusio. No. No i to było w dzisiejszym poradniku na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do następnych filmików. Siemano.